Dzień dobry Państwu, drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Pokaż.
Jesteśmy z Władysławem. Dzisiaj mamy wizytę u fryzjera.
Jak wypijesz tą kawę, to idziemy do tego fryzjera.
Jak wypiję kawę, tak, jeszcze mamy Władek do fryzjera, mamy dokładnie dziewiętnaście minut, ale że jesteśmy w Przysusze, to możemy dopiero tą kawę sobie zalewać. Jeszcze jest czas.
Co tam wziął? Co tam mamy nie wziąłeś?
O, chyba się mleko kończy.
No to się kończy zaraz w sklepie. Nie trzaskaj, no tak, nie lubię takich. No dobra, no ale musisz to tak gnieść.
Jak tam?
Już tyle rzeczy od rana zrobiłam.
Ja też wstałem, umyłem się.
Byłam po ciastka na Lubelskiej, odebrałam soki od Bartłomieja. Co tu się działo?
No to pani se siądzie. No co tu się właśnie działo? Ja już tu wszystko posprzątałem, kobito.
A co tu się działo?
A to nie wiem. To może Kitek tam układał.
No Kitek siedzi tam na straży.
Pom, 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 par, pam, pam. Wiedziałem, kurde, wiedziałem, że się...
Co powiedział?
Prawie spadłem.
No.
Już, a gdzie Kitek?
Na oknie tam siedzi, na tarasie, chodź zobacz.
O, na radiu Florianowym.
On mi pokazuje, jestem. Kiedy wreszcie mnie ktoś puści? Daj, daj, daj.
Jest, Kitenzo?
Jest. Musia mogę podać tego przysmaczka?
Możesz. Mm.
Ty mówiłaś, że nas będziesz wiozła do fryzjera?
Nie chcesz?
No ale co, będziesz tam czekała, czy jak?
Nie, pojadę.
Aha, ty sobie po zakupy pojedziesz do Biedronki.
Muszę jechać do zakupu. Zakupy muszę jechać po dziewiątej do szkoły jeszcze na chwilę.
To czekaj, to tam zaparkujesz i Biedronka jest przecież...
Będę dygać z tymi zakupami tam spod. Ja sobie wolę tu przyjechać. Ja zresztą nie lubię tamtej Biedronki.
No, byśmy mieli dwie rzeczy na jednym ogniu.
Ale nie możemy, dlatego że ja jeszcze po dziewiątej muszę do szkoły podjechać. Nie zdążę zakupów w międzyczasie zrobić. Później będę zakupy.
No to po co masz mnie wieźć? Aha, żebym go później zaprowadził, tak?
Potem go zaprowadzisz, nie musisz samochodu brać wtedy.
No, to też jest jakaś opcja, nawet nie głupia.
No, widzisz.
Bo tu się człowiek rozleniwia.
Czasem nie zawadzi.
No, tu jest, widzisz, tutaj łatwiej przytyć.
Jak teraz robię zakupy, to właśnie po południu się przejdę po nie. Chociaż nie, znowu będę latać dwa razy. Najpierw po jedną, potem po drugą.
Normalnie jakbyśmy mieszkali w centrum Warszawy, to byśmy nawet nie pomyśleli o tym, żeby jechać samochodem dystans pięćset metrów.
No nie wiem, zdziwiłbyś się. Znaczy by to nie, ale pewnie ludzie tak robią.
<clears throat> Może robią.
O nie.
Ale tak mocno ktoś zamknął.
Zamknęłam, dlatego że on sobie umie skubany otworzyć to i wysypuje.
Skubany.
No i tak, dzisiaj jest karnawał w szkole, czy ten bal karnawałowy w szkole.
No.
Ja jak zwykle, wiesz, jestem zaangażowana, ale u Władka już się tak nie, nie dam zrobić. Znaczy nie dam zrobić, zawsze się sama w sumie tam wyrywam, ale chyba już będzie tych trójek. Nie muszę być wszędzie, nie?
No, ja bym chyba w ogóle nie chciał być. <clears throat> Że się powyrywałaś, no to trudno.
No bo ja lubię być zorientowana, lubię wiedzieć, co się dzieje i wiesz, ogólnie to lubię.
No to później siedzisz, wybierasz, kupujesz, jeździsz, <clears throat> dyskutujesz, zbierasz opierdziel na koniec i jeszcze
Nie, nie. Nie, już nie dyskutuję, ale rzeczywiście to jest dla ludzi o mocnych nerwach sprawa. <laughs>
trzeba mieć grubą skórę. No ale prowadząc kanał na YouTubie to chyba, <laughs> chyba się ma.
To już...
<laughs>
O.
Znaczy prowadząc tyle lat kanał na YouTubie, to już, już się człowiek przyzwyczaja do takich zachowań.
Tak jest. Dobrze, dzisiaj tu odkurzę na weekend, żeby ładniej było trochę.
Będę ci wdzięczny.
Wdzięczny. I zrobię zakupy. I tyle.
Trochę mnie odciążysz w tym domu. <laughs> Nie, Jezu, dobra. <laughs>
Ja mówię. Matylda wczoraj, znaczy to była rozmowa o tym, czy dzieci chcą do dziadków jechać w sobotę na noc, no nie?
No.
No i dzieci chcą jechać do dziadków na noc, a Matylda nawet wymyśliła, że ona sobie pojedzie już dzisiaj na noc do dziadków, sama, bez maluchów, żeby sobie odpocząć.
Mhm. A no tak, no sama to ona tam będzie miała taki odpoczynek, że ło.
No i tak jak i tak, i tak jak Kidos, no one w sobotę to pojadą, no a jutro to, to nie, mi się nie chce. Jak Matylda to wymyśliła. A jak Matylda zadzwoniła z babcią, zagadała, że jedzie dzisiaj, to ona od razu, o, a to, to one też jadą.
Mhm.
No i sobie podpoczywała. Znaczy nie, nie wiem, czy im się utrzyma do wieczora. Nie wiem, czy ona rzeczywiście chce jechać dzisiaj. Ale ona chyba myśli, że nie będzie musiała lektury czytać, bo może dziadek jeszcze nie jest zorientowany, że jest lektura do przeczytania, ale dziadek będzie zorientowany i wtedy będzie <laughs> miała dopiero kogo.
Mhm. Będzie zderzonko.
Lepsze niż ze mną. <laughs>
<clears throat> Władziuś! Zegarek byś mi przyniósł z góry. Władziuś, może być ten z tego czerwonego pudełka tam przy łóżku, dobra?
Ale mi dobrą kawę zrobiłeś. Tylko delikatnie.
<clears throat> Bardzo delikatnie, Władek.
Mm.
Dobrą kawę?
No.
No, słuchaj, ja nie tylko dobrą kawę robię.
A to prawda.
No, bo już myślałem, że tego nie dodasz. A nagrywamy, no to wiesz.
O Boże.
Która tam godzina? Ile mamy jeszcze minut?
Właśnie to zegarek mi się rozładował. ósma szesnaście. Ale którą masz tego fryzjera?
Eee, trzydzieści jeden jest.
Mhm, myślałam, że czterdzieści pięć.
Albo czterdzieści. Zaraz zobaczę, dobra. No, to może jeszcze dwie kawy zrobimy. I pranie.
<laughs> I pranie.
<laughs> Dobra, koko kończę.
Pranie to akurat nie, nie takie głupie, powiem ci.
Nara.
No.